Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Gale freakfightowe to aktualnie ogromne wydarzenia mieszanych sztuk walki, których bohaterami są znane internetowe osobistości przynoszące ogromne zasięgi, a co za tym idzie dobre wyniki sprzedażowe. Popularność tego typu gal jak na razie nie spada i coraz więcej osób jest nimi zainteresowanych, pomimo tego, że na początku ich działalności były one raczej nie najlepiej kojarzone. Teraz zmieniło się to drastycznie i nawet w ostatnim czasie występuje taki trend, że zawodowi sportowcy mieszanych sztuk walki toczą pojedynki na galach freakfightowych. Nie ma co się oszukiwać, duża sprzedaż pay-per-view i biletów wiąże się z tym, że zawodnicy mogą zarobić większe pieniądze, więc dlaczego z tego nie skorzystać? W dzisiejszym materiale przedstawię wam 5 zawodowych sportowców, którzy zawalczyli na galach freakfightowych. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali moje profile na Instagramie oraz TikToku, na których również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Numer 1. Norman Parke. Zawodnik z północnej Irlandii to już prawdziwy weteran mieszanych sztuk walki na świecie, ponieważ w swoim CV ma występy na największych galach i wydarzeniach. Występował na karcie walk takich eventów jak UFC, BAMMA, ACB czy przez długi czas KSW, więc zaliczył czołówkę federacji na naszym globie. Zawodowo walczy od 2006 roku i przez ponad 17 lat swojej kariery udało mu się stoczyć prawie 40 pojedynków, z czego tylko 7 przegrał. Na swojej drodze pokonywał takich zawodników jak Borys Mańkowski, Artur Sowiński czy Marcin Wrzosek i jedynym Polakiem, którego zatrzymał w formule MMA, był dwukrotnie Mateusz Gamrot. Mimo wszystko Normanowi udało się zdobyć tymczasowy pas mistrzowski kategorii lekkiej w KSW, więc bez wątpienia północny Irlandczyk to zawodnik z wieloma sukcesami w tej formule MMA. Około 2 lata temu postanowił nieco zboczyć ze sportowej drogi na rzecz występów na galach freakfightowych, natomiast jego rywalami byli naprawdę mocni sportowcy. W boksie walczył z Don Kasjo, Maciejem Jewtuszko czy Borysem Mańkowskim, a w MMA chociażby z Popkiem czy Grzegorzem Szulakowskim, więc to też nie były łatwe wyzwania. Parę miesięcy temu powrócił do czysto sportowych walk, bo na gali Hexagon pokonał Juniora Orgullo, ale chyba niedługo stoczy kolejny pojedynek na gali freakfightowej, bo tak się mówi w kuluarach. Co by nie mówić, Norman Parke to cały czas czołówka kategorii lekkiej w Europie, bo jego klasa sportowa jest na naprawdę wysokim poziomie. Numer 2. Grzegorz Szulakowski. Popularny Szuli wkroczył na zawodową arenę mieszanych sztuk walki w 2010 roku i od tamtego czasu stoczył zaledwie kilkanaście pojedynków, co daje około jedną walkę na rok. Mimo wszystko na początku jego kariera naprawdę przebiegała w szybkim tempie i po serii wygranych związał się z federacją KSW, w której bardzo równie szybko utorował sobie drogę do walki o mistrzowski tytuł.
Pomogły mu w tym zwycięstwa nad Patrykiem Grudniewskim, Bartłomiejem Kurczewskim, Renato Gomezem Santosem i w końcu Kamilem Szymuszowskim, po czym zawalczył z Mateuszem Gamrotem. Jak się okazało, finalnie nie zdobył tego trofeum kategorii lekkiej, bo Gamer go poddał w czwartej rundzie i ta porażka rozpoczęła gorszą passę w jego karierze. Następnie przegrał w KSW z Marianem Ziółkowskim oraz Szamilem Musajewem w naprawdę słabym stylu i po tych walkach nie widzieliśmy Szuliego w klatce bardzo długi czas. Powrócił dopiero 3 lata później, jak się okazało, na gali freakfightowej Prime MMA, jednak jego rywalem był wspomniany już dzisiaj Norman Parke. Szulakowski przegrał ten pojedynek, natomiast na zwycięską ścieżkę wrócił dosłownie parę dni temu, wygrywając z Pawłem Trybałą na gali Prime MMA 5. W wywiadach po walce Grzegorz powiedział, że raczej będzie kontynuował walki na galach freakowych, ale jego marzeniem jest pożegnalna walka na gali Federacji KSW, która uwieńczyłaby jego sportową karierę. Na pewno byłoby to coś fajnego dla Szuliego, ponieważ jakby nie było, trochę powalczył na galach Polskiej Federacji. Numer 3. Marcin Wrzosek. Polski zombie to zawodnik, który rozpoczął swoją karierę w 2011 roku i po 4 latach walk na galach w Polsce i w Anglii trafił do The Ultimate Fightera. Pod wodzą Conora McGregora poradził sobie bardzo dobrze, ponieważ dotarł aż do finałowej gali, na której niestety przegrał przez niejednogłośną decyzję, więc finalnie nie trafił do federacji UFC. Mimo wszystko nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo niedługo po zakończeniu programu związał się z KSW i zadebiutował na gali z numerem 35 w gdyńskiej Ergo Arenie. Dali wtedy z Filipem Wolańskim najlepszą walkę gali, którą wygrał Wrzosek. Jak się okazało, parę miesięcy później Marcin został mistrzem kategorii piórkowej Polskiej Federacji, pokonując Artura Sowińskiego. Tak jak go szybko zdobył, tak szybko go utracił w starciu z Kleberem Koike-Erbstem i niestety nie udało mu się już powrócić na tron mistrzowski. Do freaków wszedł niecałe 2 lata temu przy okazji gali Fame 12, kiedy zawalczył i finalnie przegrał z Don Kasjo w formule bokserskiej. Potem jeszcze stoczył walkę na gali Wotore z Vaso Bakocewiciem i ponownie wrócił do toczenia pojedynków na galach freakfightowych, co zapewne będzie kontynuował. Co jak co, ale Marcin Wrzosek idealnie pasuje do tego typu wydarzeń swoim stylem bycia, pomijając fakt, że jest naprawdę dobrym sportowcem. Numer 4. Borys Mańkowski. Popularny tasmański diabeł z Poznania to jeden z bardziej ikonicznych zawodników MMA w naszym kraju, który rozpoczął zawodowe walki w 2008 roku. Od tamtego czasu stoczył ponad 30 pojedynków, konfrontując się z czołowymi zawodnikami z Europy i świata, w większości przypadków kończąc ich przed czasem. Przez długi czas był mistrzem kategorii półśredniej, natomiast po dotkliwej porażce z Roberto Soldiciem i Normanem Parkiem przez decyzję postanowił zejść kategorię niżej. Po kilku wygranych udało mu się dopchać do walki o mistrzowski tytuł z Marianem Ziółkowskim, natomiast zanim z nim zawalczył, stoczył pojedynek na gali Fame MMA. Jego rywalem był Norman Parke i obaj zawodnicy stoczyli pojedynek bokserski w małych rękawicach, walcząc jedną 15-minutową rundę ciągiem.
Z tej walki zwycięsko wyszedł Borys, który po zgarnięciu sporej ilości pieniędzy za tą walkę mógł wrócić do KSW na starcie mistrzowskie z Marianem Ziółkowskim. Niestety Mańkowski przegrał i w związku z tym rozpoczęła się gorsza passa w jego karierze, bo następnie dwie walki z Danielem Torresem i Walerią Mirczą również nie poszły po jego myśli. Teraz Borys ma niestety kontuzję, ale generalnie myśli nad powrotem do kategorii półśredniej, więc zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało w jego przypadku. Sam nie wyklucza ponownych startów na galach freakfightowych, ale tylko i wyłącznie w sportowym zestawieniu za duże siano i wciąż jego priorytetem są walki dla KSW. Numer 5. Damian Janikowski. Damian to brązowy medalista olimpijski w zapasach w stylu klasycznym, który zadebiutował w MMA w 2017 roku, nokautując swojego rywala w zaledwie półtorej minuty. Od początku był związany z federacją KSW i wydaje się, że prędko się to nie zmieni, bo już za kilkanaście dni stoczy kolejny pojedynek na gali w Gdyni z Cezariuszem Kęsikiem. Kariera Damiana rozpędzała się bardzo szybko, bo w zaledwie drugiej walce dostał Antoniego Chmielewskiego, którego znokautował, ale w czwartej podjął Michała Materle i to już była przeszkoda nie do przeskoczenia. Generalnie Damian miesza wygrane z przegranymi, ale jego rywalami są zawodnicy klasowi, tacy jak chociażby Paweł Pawlak, czyli obecny mistrz, czy Tom Breese. Po przegranej z tym ostatnim federacja KSW nie miała dla Damiana żadnego ciekawego pojedynku, dlatego dostał pozwolenie na występ dla nieistniejącej już gali High League 5. Jego rywalem był popularny Don Diego, który nie miał większych szans i został pewnie wypunktowany przez naszego olimpijczyka na trzyrundowym dystansie. Wszystko wskazuje na to, że był to jednorazowy wyskok Damiana, jeżeli chodzi o walki na galach freakfightowych, bo ten jasno mówi, że chce iść drogą do walki o tytuł. Tak jak mówiłem, za kilka dni ma kolejną walkę w KSW, więc ewentualne spektakularne zwycięstwo mocno go do tego przybliży. Jak się okazuje, naprawdę topowi zawodnicy mieszanych sztuk walki skusili się na występy na galach freakfightowych i podejrzewam, że ten trend szybko nie minie i będzie jeszcze bardziej nabierał tempa. Takie gale generują ogromne zasięgi, a co za tym idzie dobrą sprzedaż, co proporcjonalnie przekłada się na zarobki zawodników biorących w nich udział. Jeżeli zawodnicy mierzą się z innymi zawodnikami w czysto sportowym pojedynku, to tak naprawdę nie widzę żadnych przeciwwskazań, aby do tego dochodziło. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na ten temat. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.